Dzień dobry, zaczynamy w telewizji Stacja Mediacja Tydzień Negocjacji. Według naszego stałego harmonogramu dzisiaj taka giełda <clears throat> wszystko o negocjacjach, która pokaże, jak bardzo różnorodnie patrzymy na samą tematykę negocjacji. Sami negocjatorzy zresztą mają różne swoje tajemne prawdy, których używają, mówią o nich albo uważają za tajemne. Czy skuteczne? To zależy od kompetencji. Zależy od tego, czy retoryka będzie na właściwym poziomie, czy zadania mediator dobrze rozumie, cele, którym mu służy. No i wreszcie warto zauważyć, że to, jak w naszym rynku mediacyjnym, zróżnicowanie wojowników, przedsiębiorców i mormonów również następuje. Jedni z dużą pokorą po krakowsku mówią, że trzeba być przygotowanym, a inni mówią, intuicja ponad wszystko, wchodzimy, działamy, jakoś to będzie, damy radę. Ten pierwszy dzień tygodnia negocjacji bardzo ciekawy, jak mówię, z dużą dozą różnorodności, pokazuje negocjacje w samym procesie mediacji, a nadto wszystko właśnie istotę negocjacji opartych na interesach. Żeby coś wiedzieć o negocjacjach, to trzeba jednak poczytać Williama Urego i Roberta Fishera, klasyków, Rogera Fishera, klasyków negocjacji na świecie. Życzę dobrego poniedziałku.